Dzisiejszy temat to kulturystyka. Powiedzmy w dawnych czasach, e, może jakieś trzydzieści lat temu, e, wliczając może nawet lata dziewięćdziesiąte, kulturystyka była domeną prawdziwych atletów. A nie to co dzisiaj, każdy kto tam trenuje marzy o scenie i kurwa wpierdala tam białko, inne badziewia i robi tą swoją chujową masę. Potem stoją koło siebie i napinają się kurwa jak pedały. No popatrzcie na to trzeźwo. Faceci smarują się brązową farbą. Wyglądają kurwa jak kurczaki na rożnie. Napinają się w ciasnych slipkach. To jest kurwa więcej niż śmieszne. Ja pierdolę, całkowita gejoza. Dajcie kurwa spokój. Więc jeśli trenujesz kulturystykę, nie mówię tutaj o treningach siłowych do polepszenia samopoczucia, tylko o pozerach, którzy trenują tylko po to, aby mogli się ponapinać w ciasnych majteczkach, nie zarabiając przy tym ani grosza, są dla mnie debilami. No i tyle na temat, wypierdalam.